Witajcie, pewnie się zastanawiacie, o co chodzi z tym filmem, czemu tu jest Minecraft? Otóż odnalazłem nowe powołanie. Od teraz jestem budowniczym na streamach. Grzyb, okej, lecimy z grzybem. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak, takie ozdobki. Ale na tym się nie koncentrujmy za bardzo. Umiesz już te wklejanie budowli? Nie do końca. Musimy zbudować ładnego grzyba, nie? I mówiąc ładnego grzyba, mam na myśli naprawdę ładne grzybisko. Bierzemy terakotę i podłoże grzyba zrobimy z tego. I plan jest taki. Robimy takie rozlazłe tutaj, nie w ten sposób, coś takiego bardziej, takie rozlazłe, trzymanka tego grzyba, znaczy trzymanka, takie, coś takiego, o, nad czymś takim właśnie myślałem. I teraz lecimy z takim mocnym pniem grzyba. Dobra, strzelmy coś takiego i teraz tak. I teraz tak. Okej, widzimy, w którą stronę to zmierza. To będzie w dół mimo wszystko szło, ale nawet nie aż tak szybko może, kurczę. Mam jeszcze 6 minut. To musi być mocny grzybulec. Muszę zwyciężyć tę partię. No, ta struktura mi się podoba, szczerze. Fajnie to wyszło. I teraz tak, zrobiłbym jeszcze od spodu, bo grzyby mają tendencję do takich narośli, znaczy narośli. Naroślami bym tego nie nazwał. Po prostu do takich linii pod spodem. Coś takiego. Ej, szczerze, bardzo mi się to podoba. No kurde, fajnie by było wygrać. Serio fajnie by było wygrać, bo uważam, że jest potencjał duży. Jeszcze tu może damy. Dobra, tak bym to zrobił. I teraz dałbym przede wszystkim noc. Dobra, latarnia. Mamy jeszcze takie smaczki. Będzie taka latarnia sobie spadać. Nie, no błagam, no ja to wygrywam. Dobra, i no to tak, mamy 2 minuty, co jeszcze robimy? Na tym grzybie huśtawki, okej, to jest ciekawy pomysł. Dawaj gadkę motywacyjną, człowieku, dawaj pomysły. Dajmy woda i lilia, bo nie zdążę już zrobić chyba huśtawki. Mniejsze grzybki już nie zdążę, bo będzie ich za mało. Za mało ich będzie. Mogę jedynie spróbować <clears throat> przyatakować takie coś. Małej chatki już nie zdążę, wy nie bierzecie pod uwagę czasu mojego, a ja mimo wszystko nie chcę robić na odpierdol rzeczy, tylko chcę robić ładne, nie chcę walnąć małej chatki, wiecie, na dwie kratki. Nie chcę czegoś takiego robić. Myślę, że to jest całkiem okej, ten pomysł z tymi jeziorkami, który właśnie się został podjęty. Jeszcze jakieś pomysły? Podłoga z wodą, więcej lamp, więcej lamp. No można by było tutaj walnąć jakieś lampki, ale nie, to chyba nie jest najlepszy pomysł.
No dobra, już nie ma czasu, no. No, dobra. Jest ciekawie. Na pewno jestem bardzo zadowolony z efektu, bo wyszło dokładnie tak, jak sobie wyobraziłem. Nie dość, że mamy dobry grzyb, to jeszcze mamy bardzo dobrze zachowany klimat. I szczerze uważam, że jest bardzo duża szansa na zwycięstwo i czekam z niecierpliwością na efekty końcowe. Czy zdarzy się, że będzie tu ktoś, kto całkowicie mnie zdetronizuje? Jeżeli tak, jakiego zbuduje grzyba? Jak dobry musi być jego grzyb, żeby przeskoczyć nad moim? Ktoś by musiał zrobić takiego grzyba jakiegoś serio, serio tak, a mieć świetny pomysł i taki olbrzymi ten, ale to też jest takie irytujące, że ludzie robią takie dziwne rzeczy na tych trybach. Zamiast po prostu zrobić grzyba, to wykazują się zbyt dużą kreatywnością i szczerze mnie to denerwuje, nie? I just came here to judge. Aha, okej. Mnie to denerwuje, bo ja też bym mógł, wiecie, napierdzielać jakieś efekty dance, theme. Nie wiem, jak to się po polsku mówi, bo jestem mega anglojęzycznym, światowym chłopakiem. I mógłbym też nawalać jakieś chore rzeczy, wiecie, takie mega wymyślne, ale to chodzi o to, żeby po prostu zbudować grzyba i kto zbuduje lepszego grzyba, no. Dobra, zobaczmy. Jak ludzie ocenią? No jest mocarny grzybulec, fajne efekty dookoła. Ja uważam, że bajeczne. O! O! Boże! Na to nawet nie liczyłem! Na to nawet nie liczyłem! Widzicie, jaka piękna zmiana? Jedna gra po lidze. I już takie szczęście na mnie spadło! Już tyle szczęścia na moich... Boże, dziękuję, dziękuję. Ale świetnie. No kurczę. <laughs> Ja tak personalnie odbieram to budowanie. Okej, no ciekawa próba, ale no nie dokończył. Widzicie? Za duże progi jak na twoje rogi, jakieś dziury, no dobra, też mogą być. Czy to jest bajeczne? No moim zdaniem nie. Chłop zrobił dużego grzyba, nasrał bloków i nie zrobił żadnego klimatu też dookoła. Jestem zdziwiony, że to jest aż legendarne, ale no dobra, zobaczymy w takim razie, kto zwycięży. O, to jest na przykład grube. To jest grube, ale to jest właśnie to. No ziomek mega wymyślnie to zrobił. Ale no czy mogę mieć do niego pretensje z tego tytułu? No raczej nie. No tutaj definitywnie dałbym legendarne. Nie dość, że zachowany klimat, to jeszcze świetny grzybek. No myślę, że to wygrywa, nie? Mimo wszystko. I tak jestem zadowolony z siebie. Ale ten ziomek no wpadł na ciekawszy pomysł, nie? Ten ziomek wpadł na ciekawszy pomysł. Może zwyciężymy, zobaczymy. Może ludzie docenią kunszt prostego, dobrego grzybka. Potężna konkurencja w tej rundzie. No potężna, potężna, no. Zobaczymy, kto zwycięży. Która legendarna budowla zwycięży. No ale myślę, że ten ziomek z tą twarzą. Tutaj nasrał sporo tego. Nie, no to jest dziwne, to jest dziwne. No dobrze. Zajęliśmy które miejsce? Drugie miejsce. Byliśmy blisko pod nim, ale zasłużone zwycięstwo. Nie ma co tu dużo mówić. Szlam. Za gówno. Grzybnia i robimy tak. Zrobimy coś podobnego do już jednej budowli, którą dzisiaj budowaliśmy i mi się wydaje, że to nie jest nadużycie. To będzie bardzo fajny klimat. Bardzo fajny klimat, taki bagienny i uważam, że to naprawdę się sprawdzi fajnie. Sprawdzi się fajnie. Ej, teraz wpadłem na pomysł, kurde, to ja to zrobię najpierw w sumie. Zrobimy coś w podobie do tego, co robiłem przedtem, czyli takiego szlamowego potwora małego. Ej, to będzie mocne, wygrywam, wygrywam to. Bo chciałem po prostu walnąć takie jakieś kule szlamu tutaj, tak trochę pospamić bloków, nie? A zrobimy to, co przed chwilą, to będzie I on będzie miał też takie oczy, zęby, a tu będą te rzeczy, które chciałem zrobić. Nie, to będzie budowla życia. 3 minuty mi zostały, ej, to nie jest takie łatwe. Nie wiem, jedyne co mi przychodzi do głowy, jak buduję tego szlamowego potwora, to że po latach wylanych łez szampan wylewam na łeb, szczerze. Serio. Wyleję szampan, jak wygram tę rundę. Dobra, robimy tak i z czego mu robimy zęby? Z terakoty po prostu. I też z terakoty zrobimy... Dobra, poczekajcie, postawię sobie tu te bloki. Wywalę to i z terakoty, terakota zrobimy to, co wcześniej. To, co wcześniej, trochę skopiujemy, ale od siebie, więc to chyba git. Kurde, trochę za dużo czasu to trwa. Wiem, co mogę zrobić. Że jemu tak te oczy, ale mam fajne pomysły dzisiaj. Coś takiego, o, ale fajne, ja nie mogę, ale się jaram dzisiejszym budowaniem. Kurde, kozacko wyszło. O, dobra, no tyle zrobiłem, zobaczymy. Na pewno i tak jest potencjał, nie zdążyłem zrobić wszystkiego, co chciałem, bo miałem tylko 5 minut, więc słabo. Fajnie by było, gdybym mógł dokończyć to całość, no nie? Fajnie by było, ale i tak, no myślę, że zdetronizuję oponentów. I tak myślę, że zdetronizuję. Nie jest to aż tak dopracowane, jak mogłoby być, no ale powiedzmy sobie szczerze, myślę, że nie to jest tutaj najważniejsze. Myślę, że i tak ludzie docenią pomysł. No i teraz to moje. Może jakbym dorobił normalnie czerwony język, tutaj może też trochę przedobrzyłem. No pod koniec weszło sporo czasu. Wygląda to trochę koślawo, no ale zobaczymy. Zobaczymy, czy ludzie kupią to, czy nie. Trochę pod koniec wszedł wyścig z czasem i to się nie podobało. Gdybym miał jeszcze minutkę, bym wykończył. Oj, no tutaj chłop zaorał, no to chyba jednak nie wygramy, nie? Szlama se zrobił. No ale zaorał, nie ma co. Fajny pomysł, wygrał ze mną, jak się okazuje. No niestety raczej z nim nie mamy szans. To też takie dobre, fajne. Nie zmieściliśmy się w czasie, ale i tak fajnie mi się podobało, bo przynajmniej pomysł miałem dobry i tak, o, wiecie. Ej, ja myślałem, że ja zdetronizuję ludzi, z którymi wchodzę w lobby, a zobaczcie, jak oni piękne budowle budują. Te szlamy tych przeciwników, to jest cudo. Co jest? Naprawdę, no kurde, o co tu chodzi? Ja się totalnie nie spodziewałem, że aż tak zorają. Naprawdę dobrze sobie ten poradzili. Jestem zdruzgotany tym faktem. Na jakim serwerze grasz? Na Hypixelu. W ogóle z Hypixelem też jest ciekawa historia, jeżeli bana polityka, dostałem 7. miejsce, okej, ten typ wygrał, myślę, że jest to wszystko jasne. Słuchajcie, takie long story short, teraz wam powiem, dobra? Kiedyś wchodzę na Hypixela totalnie z dupy, totalnie, byłem dzieckiem, nigdy nie cheatowałem w grach, bo po prostu ja nie byłem tym typem, ja nie byłem tym gościem, nie? Ja nie byłem tym gościem, ja nigdy nie cheatowałem i dostałem nagle bana za cheaty. I nie wiedziałem, o co chodzi, ale przeczekałem tego bana, przeczekałem o obozowisko, obozowisko. Dobra, lecimy. Dobra, potem dokończę, jak będziemy oceniać budowlę, to dokończę historię, okej. Dobra, i co chciałem opowiedzieć, że taka historia związana z Hypixelem, że ja miałem taki okres, jak byłem młodszy, jeszcze raz wracając, że nigdy nie cheatowałem, ja nigdy w życiu nie cheatowałem i nagle wchodzę na Hypixel, na moim głównym koncie, które miałem od 6 roku życia, no i dostałem bana na Hypixelu. No i mam takie,
Ej, co jest? Czemu mam bana? Przecież nie cheatowałem.
ale potem nagle mówię,
No dobra, trzeba się z tym pogodzić.
i odczekałem. I ja nie wiem, czy to był miesiąc, czy to były 2 miesiące. I czekałem na niego dosłownie. Czekałem na koniec tego bana. I wchodzę na koniec tego bana, na Hypixela, mam kolejnego bana.
I to bodajże było spowodowane tym, że ja miałem jakieś ostrzeżenie na koncie z Minecrafta, że coś o włamaniu chyba po prostu, no nie? Co dziwne jest swoją drogą, nigdy mi się nikt na nic nie włamał, akurat w Minecrafcie chyba miałem coś takiego, ale fakt, kiedyś, o ile mnie pamięć nie myli, a raczej mnie nie myli, Minecraft poprosił mnie o to, żebym zmienił hasło do konta. I być może przez to dostałem te bany. Może Hypixel miał jakiś zaawansowany system, który sprawił, że ktoś miał jakieś problemy bezpieczeństwa na koncie, to go banował. I dostałem kolejnego bana, nawet i to było o tyle absurdalne, że ja nawet nie zdążyłem wejść na serwer pomiędzy tymi dwoma banami. Więc jak miałem dostać bana po tym pierwszym banie, w momencie, w którym ja nawet na serwerze nie byłem po tym pierwszym banie? I napisałem do supportu. Support o co chodzi? Opisałem całą sytuację, no nie? I oni powiedzieli, że nic nie możemy zrobić, musisz poczekać na koniec bana. Ja powiedziałem, no ale dlaczego? To jest bez sensu, no nawet nie było mnie na serwerze. Sprawdźcie to. Sprawdźcie to, że nawet nie wbiłem na serwer pomiędzy tymi dwoma banami, więc jak? Jak mogę mieć teraz bana? A oni jak takie psy, jak takie bezmózgie roboty po prostu nie odpisywali, nie, musisz odczekać bana, nic nie możemy zrobić. Ja mówię, no dobra, to odczekałem bana, odczekałem, no nie? Odczekałem bana kolejnego parę miesięcy i wchodzę na Hypixela, działa. I klikam na Mega Walls. Mega Walls, uwaga, Mega Walls, fajnie. O, zagram sobie w Mega Walls, zobaczmy, zagrajmy sobie, fajny tryb, standard. A co to się wyświetliło na czacie? Co jest na czacie? Nie możesz grać Mega Walls przez poprzednie wykroczenia, przeczytaj więcej na temat banów kompetytywnych tutaj. Patrzę, o, mamy bana kompetytywnego. Nie mogę grać rankingowych gier na wielkim Hypixelu, bo miałem wcześniej bany, więc piszę do Hypixela. Ej, wariaci! Nie, nie powiedziałem ej, wariaci. Z szacunkiem do nich się odezwałem. Nie z taką szyderą. Powiedziałem, słuchajcie, jest problem, dlatego że odzywałem się do was w sprawie tego, że dostałem niesłusznego bana i udowodniłem to za pomocą tego, że nie było mnie na serwerze. A teraz, a wy powiedzieliście, że okej, ale i tak musisz odczekać tego bana. No więc co w takiej sytuacji? I ja odczekałem tego bana, ale teraz, mimo tego, że tamten ban był niesłuszny i mimo tego, że i tak go odczekałem niesłusznie, teraz nie mogę grać trybu na waszej grze. Dlaczego mi to robicie? I dosłownie tak napisałem. Jestem tylko dzieciakiem, dzieciaczkiem, który uwielbia wasz serwer i chce sobie kurwa pograć w Mega Walls. No nie, nic złego nie zrobiłem. Dlaczego nie weryfikujecie tego? Dlaczego macie to gdzieś? I nie pamiętam tego, bo ja się wtedy bardzo wkurzyłem i pogodziłem z tym, że nie będę miał tego. Pogodziłem z tym, że nie będę miał tego unbana, ale oczywiście mówiąc, że się wkurzyłem, nie mam na myśli tego, że zacząłem ich wyzywać, tylko zacząłem z bardzo dużym zaangażowaniem tłumaczyć, że zasługuję na to, żeby nie mieć bana. Podawać argumenty, podawać sensowną bardzo argumentację w jakimś sądzie. No i pisałem z nimi i mieliśmy bardzo, bardzo szeroką, na paręnaście odpowiedzi, no nie, dokumentację, konwersację mieliśmy na mailach, w których oni mi mówili, że nie mogą mi zdjąć bana kompetytywnego, a ja próbowałem im wytłumaczyć, że nie dość, że odsiedziałem bana za niewinność, którego nie mogliście mi usunąć, to teraz jeszcze muszę płacić i mimo tego, że nie zrobiłem problemu o to, że dostałem bana za nic i odczekałem karę, to teraz jeszcze muszę bardziej za to płacić. Dlaczego to robicie? A oni zaczęli mówić, że nie są w stanie nic zrobić, z kompetytywnych banów nie da się odwołać, bla bla bla. Nie da się ich Nie da się. I ja drążyłem temat dalej, że dlaczego tak traktujecie graczy swoich, no nie? Jeszcze raz opisałem całą sytuację, nieważne, nie pamiętam już tak, jak to dokładnie było, bo to było dawno, no nie? I teraz, i oni napisali mi taką wiadomość, pod koniec tamtej naszej dokumentacji napisali mi taką wiadomość o treści: przestań do nas spamić, powiedzieliśmy ci, że nie możemy twojego bana odwołać, gdzie moje wiadomości, żebyście to sobie wyobrazili, moje wiadomości to były takie bardzo z pokorą, logicznie napisane wiadomości, w których proszę ich po prostu po ludzku, udowadniam swoją niewinność, żeby przestali robić mi problem, bo chcę sobie po prostu zagrać. Z takim szacunkiem do nich wyszedłem i z taką prośbą zwykłą, ale nie taką prośbą na zasadzie zlitujcie się, tylko poparłem to argumentami. A oni napisali: koniec tematu, nie odbanujemy cię, się, przestań do nas pisać, bo jeżeli jeszcze raz napiszesz, to nie dość, że dostaniesz bana kompetytywnego, to w ogóle dostaniesz całkowitego bana i zbanujemy cię z serwera. Ja pomyślałem, ale nie? No ale mam to w dupie, no to jest jakiś serwer w Minecrafcie, mam to gdzieś. To już było w ogóle niedawno, to już było z 2 lata temu może. I teraz zacząłem robić content. Zacząłem robić content z Minecrafta, z ich serwera i uznałem, kurde, może wtedy uznali, że jestem jakimś typowym trolem, nie ufali mi, to i tak jest bez sensu, ale okej, może tak uznali. Może jak teraz odezwę się do nich z propozycją takiej współpracy, że tak to nazwijmy, po prostu poinformuję ich, że regularnie tworzę content z ich serwera, że nie jestem trolem, ani jakimś gościem, który wiecie, próbuje ich okłamać, tylko jestem realnym człowiekiem, który tworzy content z ich serwera. Wysłałem im link, teraz to napisałem wczoraj, no nie? Dałem im informację o tym, że właśnie robię ten content, że chciałbym spróbować Mega Walls i że minęło już chyba ponad, nie chyba, na pewno ponad 5 lat minęło. Ponad 5 lat minęło od momentu, w którym dostałem tego całego bana kompetytywnego. I powiedziałem, słuchajcie, minęło już 5 lat, jestem teraz twórcą, robię content z waszego serwera, dajcie mi bana, bo chcę też może porobić content z Mega Walls, no nie? I zważając na to, że robię wam fajną robotę marketingową, bo naprawdę dużo ludzi z Polski angażuje się w granie Build Battle dzięki mnie, bo to faktycznie robi milionowe wyświetlenia i tak dalej, ludziom się to podoba, no to moglibyście po prostu jeszcze raz rozważyć odbanowanie mi tego. I ich odpowiedź to po prostu: hi, sorry, but unfortunately you can't appeal from your competitive ban. Regards. Koniec. Koniec. No i tyle, nie? Co chcę powiedzieć na ten temat, że nie ma co płakać, takie jest życie oczywiście. No ludzie się czasami zachowują jak totalne szmaty i traktują po prostu swoich graczy, na których zarabiają pieniądze, jak śmieci i nawet nie chcą wysłuchać tego, co mają do powiedzenia. Nawet twórców, którzy próbują im pomóc, którzy nie próbują pomóc, tylko pomagają ich, traktują jak śmieci, ale takie jest życie, nie? Takie jest życie. Chciałem tylko to opowiedzieć, żebyście wiedzieli, jak chujowo support Hypixela to traktuje mnie i prawdopodobnie potraktuje też was, no bo dlaczego miałby mnie traktować gorzej niż was? No więc słabo to wygląda, ale grajmy sobie Build Battle, bo tryb mają fajny, nie? Dobra, dobra, budujemy ciasto, budujemy ciasto. Nie możesz na nowym koncie pograć? Mogę, ale nowe konto kosztuje 100 zł. Co myślisz o osobach, które palą? Myślę o nich codziennie! Boże! Ludzie, którzy palą, są w mojej głowie bez przerwy, nie mogę spać! Już prawie zasypiam, leżę w łóżku i mam, o tak, kurczę, ale mi się, oj, zaraz zasnę. Przypomniało mi się, że ludzie palą. Tak robię, codziennie. Dobra. <gasps> Wiem! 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 Wiem, co zrobić. Dzięki za gifty na TikToku swoją drogą, kochani. Doceniam wasze gesty. Dzięki. Lecimy, patrzcie.
Zbudujemy tutaj taką podkładkę pod torcik. Ale zoram, ale zoram. Oby mi tylko czasu starczyło, bo się popłaczę. A to akurat musi być takie wyższe troszeczkę pięterko. Dobra, w ten sposób to przyatakuję. I teraz żółty. Żółto-niebieski już damy. Żółto taki o niebieski. Dobra, okej, ale ładnie to już zaczyna wyglądać, ja się jaram. A już myślałem, że gówno zbuduję. A nie buduję gówna, buduję fajną rzecz. Teraz walimy tutaj róż, który będzie spływał po całości. I jeszcze, jeszcze wyższe to musi być, jeszcze wyższe. Minuta została. Ej, ja może zostanę cukiernikiem! Szary beton, szary beton, szary beton. Będzie lepsze. O, albo szkło, ej, patrzcie na to, jeszcze jak dowalę, patrzcie. Dobra, robimy tak. O kurde, ale ładnie! Dobra, dobra, zróbmy kolejną po prostu, nie ma co tracić czasu. Ej, wygrywam to, wygrywam to. Ale ja to wygrywam. Warto w tym miejscu robić? Chyba nie bardzo. Może tu bardziej. Coś takiego. Dobra, jest git, jest serio git. Jestem bardzo zadowolony z tego. I teraz jeszcze tylko beton znaleźć na przykład, nie wiem, czarny, o, czarny i dać go na dół. Jest kozak, jest kozak! Ale ja bym je to ciasto, bym, kurde, przytulił. Nawet bym go nie jadł, bym go przytulił. Ale piękne było to ciacho. Nie, wygrywam. Nie ma opcji, że ktoś zrobił lepsze ciacho. Okej, to dla mnie, kurde. Słabe ciacho to było, szczerze. To też jest słabe, co to w ogóle jest? Nie, ja zniszczyłem. Ja dostaję legendarne, szczerze. Ja dostaję legendarne. No i tyle. Dzieło sztuki Natan mi ziomek napisał na czacie, wcale się nie dziwię. Dobra, już wróciłem, już jestem skupiony. O! Kurde, jak dobrze! Jak dobrze, że mnie nikt nie zdominował! Ależ ja byłem dumny z tego ciachunia. Te świeczunie mi to wygrały, te świeczunie. A gdybym jeszcze wziął te główki, które wzięła Adolfik i porozstawiał po tym ciachuniu. Kurde, ale dzisiaj mam dzień do budowania, serio, ale szczerze, że głowa boli, już bym leciał. Dobra, ogród, ej, teraz ogród. To jest najlepsze, co na ból głowy mogło mi się trafić. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Żwir, robimy tak. Sekunda, sekunda. Wygrywamy, wygrywamy to. Tylko żeby mi starczyło czasu. Starczy, starczy, starczy czasu, starczy czasu. Dobra, starczy czasu. Nie martw się, Natan, starczy ci czasu. Robimy tak, tak. I teraz tak, usuwamy wszystko. Woda, szybko, szybko, kminimy szybko. Od razu kminimy. Nie ma co zwlekać. Woda, dobra, tu będzie oczko wodne takie, o. Dobra, dobra, dobra. Woda. I teraz tak. Płytka, płytka, płytka. Ciemnodębowe deski, lecimy. Okej, jest takie coś. Olać to, olać to. Nie zatrzymujemy się, kochani.
Kto nie miał takiego ogrodu? <laughs> Nie ma takiej osoby. Nie ma takiej osoby. Dobra, okej. I teraz tak, teraz tak. Jeszcze, jeszcze polecimy o krok dalej. Dynia. Dynia, melon, arbuz, arbuz, arbuz. Dobra, jest, dobra, dzięki, dzięki. Dostarczamy dużo kontentu wokół tego. Dużo, dużo, dużo. To będzie zwycięski, zwycięski ogród. Dużo będzie elementów, okej. I od razu lecimy lampa. Lampa. Nie, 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 latarnia, latarnia, latarnia. Okej. I z lampą zasuwamy. Dawaj mi tego lampiona. Kwiaty jeszcze. Tu lampiona, okej. Tutaj walniemy lampiona. I teraz tak, kwiaty. Ławki, ławki, tak, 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 tak. Płytka. Nie, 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 tabliczka, tabliczka. Dawaj te ławki, dawaj te ławki, tabliczka. Tylko że mi to za dużo czasu nie zajęło. Tu walniemy ławeczkę. Okej, ławeczka. Tu też by się przydała. Kwiatki, kwiatki, kwiatki. Lecimy z tym. Mak, mlecz, czosnek. Oczywiście wokół naszego bajorka rosną. Róża, dobra, róża, róża. Lilię stawiamy. Okej, bez. Co jeszcze? Okej, jeszcze jedna rzecz, jeszcze o jednej rzeczy. Zapomniałem. Ten ogród to jest win. I jeszcze ostatni, tak zwany mój flagowy numer, kochani. Tory, pień i lecimy z ostatnią ozdobą. Lecimy. Gdzie jest pusto? Gdzie jest pusto? Tu jest pusto. Raz, dwa, trzy. Bam! Gdzie jest pusto? Tutaj jest jakoś pusto. Raz, dwa, trzy. Bam! Jeszcze jakieś pomysły? Snopki siana? Dobra. Siano, stary. Dobrze, że akurat ta wiadomość mi wpadła w oko, nie? Okej, jeszcze tu. No i nie, i ten ogród. Kurde, widzicie ten klimat? Widzicie ten zachowany klimat? Myślicie, że ktoś mnie zniszczy? Wątpię. I doubt. Przecież to był taki speedrun z mojej strony. Nie dało się lepiej zbudować tego gówna, bo prawda... Przecież my tak, puf, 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 nowy pomysł, jeden pomysł, drugi pomysł, wiecie, o co chodzi? Adolfik tutaj poleciała z jakimiś pszczołami, no definitywnie dajemy dobre kwiatki, pszczoły, ładne, no zobaczymy, czy z nami wygra. O, i król, no zobaczymy, czy Adolfik wygra, czy jednak ogród, czy jednak sam sobie ogród. Ktoś widział pszczoły w ogrodzie? Pff, ja nie widziałem. My zbudowaliśmy ogród, zbudowaliśmy miejsce, w którym każdy z nas chciałby spędzić swój popołudniowy czas. To zbudowaliśmy. Zbudowaliśmy oazę spokoju, w którą jesteśmy w League of Legends. Ej, ładny, ładny, ładny ogrodzik ziomek zrobił, ładny, daje dobre, bardzo ładny ogrodzik. Wygrał. Szczerze, ładnie, zasłużenie. Zasłużenie, ja zająłem szóste miejsce, trochę przesada. Tak, pixel art, pixel art, pixel art. Okej, okej, mam pomysł, mam pomysł. Mam dobry pomysł, odnoszę wrażenie. Okej, dobra, lecimy. Spróbujmy po prostu tak. O, to jest pomysł, to jest myśl. To będzie grube. O kurde, to będzie grube. Dobra. Mamy coś takiego. Nie, to jest serio dobre. To jest serio, jaram się tą budowlą. Strasznie mi się to podoba.
Piękne, piękne. Ja jestem, ej kurde, jaram się. Jestem w szoku, że tak dobrze wyszło. Myślę, szczerze, jeżeli ja tego nie wygram, to nie wiem, co ktoś musiałby zrobić. Jeszcze zrobimy, kurde, jeszcze zrobię coś takiego, czaicie? Że wiecie, że jabłka, grubo. Nie no, naprawdę jest konkretnie. Ej, kurde, nie, naprawdę nie spodziewałem się, że pixel art, że temat pixel art, zawsze go widziałem i zawsze go skipowałem, bo zawsze był dla mnie tragiczny do dupy, niefajny, nieprzyjemny, jakiś słaby. Dobra. No jest grubo, no nie, no nie, ej kurde, jest tak grubo, ja nie mogę, co jest? Nie, no ej, dobrze, że nie skończyłem streama. Dobrze, że nie skończyłem cholera streama. Wtedy, kiedy chciałem kończyć, bo by tego nie było. Jak ja tego nie wygram, jak ja nie dostanę legendarnego, to się po prostu zdziwię. Serio, po prostu się zdziwię. Nie wiem, kurczę, czy naprawdę, no zależy mi, bo tak mi się podoba to, no naprawdę, tak mi się to podoba. Na całą mapę jeszcze zrobiony rysunek, na całą mapę. Proszę, niech to będzie moje już, bo chcę popatrzeć, nie? No jest! Nie, no patrzcie, co to jest? To, nie! Ej, no dajcie legendarne, no zasłużone, no, zasłużone. No nie dostałem, no dlaczego? Dlaczego? Ej, no co jest? Nie, widzowie musieli mi specjalnie dać na złe, albo jakieś kretyny się totalne trafiły w lobby, no nie ma ale dobra, nie obchodzi nas to. Łokieto dla mnie. Jestem najlepszym budowniczym na świecie. Adolfik. Oj, ładne, ładne, dobre. No fajny, fajny pixelarcik, ale proszę. Proszę, no nie, to musi być winek, nie ma opcji, nie? To jest w porządku. Tak! Tak! Wiedziałem! Nie wątpiłem nawet przez sekundę! Nie wątpiłem przez sekundę! 2, 1, 1, 5! Proste fakty! Deszcz to szampan leje na łeb! Po latach wylanych łez mama płacze tylko ze szczęścia!
Nic się nie zmienia, nie wiem czy na to.
O, bracia. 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 To jedna z lepszych rzeczy, jakie zbudowałem w życiu. Cieszę się, że mogliście ze mną tego doświadczyć, że mój mózg mnie obdarował tym pomysłem. Jestem taki świetny. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Jestem w niebo wzięty, że przeszliśmy na Minecrafta. Kocham tę grę i mi się w to gra i bardzo miło spędziłem ten czas, nie? Naprawdę bardzo miło spędziłem ten czas. Mam nadzieję, że wy również. Szampan leje na łeb.